Zespół Szkół w Kocku otrzyma możliwość do przekazywania uczniom wiedzy niezbędnej w pracy zarówno w policji, jak i w straży pożarnej.
W Zespole Szkół w Kocku od ubiegłego roku szkolnego funkcjonuje klasa o profilu policyjnym i współpracujemy już z policją, szczególnie z Komendą Powiatową w Lubartowie. No, dzięki temu porozumieniu młodzież może poznawać pracę policji, może odwiedzać komendę policji. Współpracujemy z policjantami, którzy przyjeżdżają do nas na, pogawęd- na pogadanki, na spotkania z młodzieżą, przedstawiają bieżące problemy. Młodzież dzięki temu poznaje pracę w policji, może się zastanowić w tym czasie nad wyborem zawodu i to na pewno jest dla niej duża, duża pomoc. A także no, atrakcyjna forma nauki w szkole, bogatsza o nowe doświadczenia.
Policjanci poprzez współpracę ze szkołą chcą kształtować pozytywny wizerunek policji wśród młodzieży szkolnej, a także właściwe postawy obywatelskie i społeczne.
To taki wstęp do, do tego, żeby poznając pracę policjantów, można było później rekrutować i zachęcać do służby w policji wszystkich młodych ludzi, którzy chcieliby związać swoją przyszłość, swoje życie zawodowe i osobiste właśnie z tą, z naszą formacją. Zresztą bardzo ciekawą, do czego ja już dzisiaj zachęcam w ramach tego podpisanego porozumienia i w przyszłości na bieżąco, kiedy będziemy mogli osobiście spotykać się z, z młodzieżą i mieć wpływ też w pewnym sensie na proces, na treści, które będą przekazywane młodym ludziom i uczestniczyć w tym procesie dydaktycznym.
Dla nas jest to możliwość utworzenia nowej klasy. To jest trudna, trudna sytuacja z naborem, więc jest to na pewno wartość dodana. Poza tym dajemy szansę naszym mieszkańcom do zdobycia dość atrakcyjnego, jak się okazuje, zawodu, bo, bo zainteresowanie jest i, i chyba prognozuje to dobrze. To z punktu widzenia powiatu, natomiast na pewno dla tych formacji mundurowych będzie to możliwość pozyskania w przyszłości dobrego, dobrego naboru.